Cześć, witam Was serdecznie na kanale Stare Dzieje. I po dłuższej przerwie przyszedł czas na poszukiwania skamieniałości. Liczę na coś ciekawego, że dzisiaj w końcu znajdę jakiś duży piryt albo jakąś ciekawą skamieniałość. Jak tylko będzie co do pokazania, no to będę się odpalał. Nie było mnie tu dawno, jesteśmy na Jankowicach. A serio liczę na coś ciekawego. Aż trochę mi się ręce trzęsą z wrażeń. Jak tylko coś odnajdę, no to będę się odpalał. Do zobaczenia przy pierwszym dołku. Ostatnio to się obłowiłem tutaj w pirydy. A tu pierwszy obiekt ciekawy do nagrania. Zawsze czekam, aż rozbiję kiedykolwiek taką skałkę, a w środku będzie piękna paprotka. Ale to mi się jeszcze... Znaczy zdarzyło się, ale nie zdarza się to aż tak często. A tu jakieś kawałki traw odbitych i skamieniałych. A tu taki piękny pień. Zostawiamy go. Kawałki są dość duże i żeby zabierać to wszystko, no to trzeba by było mieć, nie wiem, jakiś magazyn na to, żeby składować, a niestety nie mogę sobie na to pozwolić. A tu pustka. Dobra, jak będzie coś ciekawego, to odpalę. W końcu coś ciekawego. Taka mała bryłka. Taka skałka przemieszana z pirydem. Ładny bardzo. Może w tym mocnym świetle nie widać tego złota, ale... Znaczy złota, tego złotego koloru, ale bardzo przyjemnie to wygląda. Zabieram ze sobą. Małe, więc biorę. No, tu kolejne łupnięcie młotkiem i tak jakby kawałek skrzypu polnego, coś w tym stylu. Też bardzo ładna skamieniałość. A obok trawka. A z tej strony pusto. Ale tu bardzo ładnie się to odbiło. No, pogrzebię tu jeszcze. Jestem na takiej kupie ciekawych minerałów, skamieniałości. Zobaczmy tu. Ach, pusto. Ale jest w czym grzebać. Zobaczcie tu.
W zasadzie cała masa ciekawych skamieniałości. Tylko żeby to wszystko zbierać, to serio musiałbym taczką tu przyjeżdżać. No nic, szukam dalej. Ten kawałek ze skrzypem biorę. Słuchajcie, tu mam bardzo fajną odbitkę. Takie cała trawiasta skałka. Zobaczymy, czy coś pod. To samo. Cała skała taka wypełniona trawą. Bardzo fajnie to wygląda, ale ja zawsze liczę na coś bardziej, o, bardziej majestatycznego. Ale to mi się mega podoba. To sobie zabiorę. Chociaż tą połówkę jedną. No kochani, patrzcie na to. No i na takie znajdki właśnie czekam i poluję. Piękne listki, nie wiem jakiej rośliny, ale i idealnie się zachowały. I to wcale nie jest mały głaz. Patrzcie na wielkość mojej ręki i na wielkość tej skałki. Postaram się to jakoś delikatnie wydobyć, tylko boję się, że się po prostu rozkruszy. I na to wygląda, że się rozkruszy, więc <laughs> chyba się skończy tylko na pięknym nagraniu tych cudownych listków. Ale pięknie wyglądają. Spróbuję delikatnie oddzielić tą pierwszą warstwę i zobaczymy, czy coś jeszcze ciekawego w środku jest. No i po oddzieleniu tej pierwszej warstwy nic, nic, nic takiego majestatycznego. Te cząstki z listkami zabieram, bo są pięknie odbite. No nic, szukam dalej. A tu kolejna znajdka. Taka pirytowa panierka. A takie malutkie kryształki, ale błyszczą się tak, że aż żal się nie zatrzymać i nie pogmerać w tym. Ta jest bardzo ładna. Takie malutkie kawałki się utworzą. W zeszłym roku znalazłem tu mnóstwo pirytów i nie chce mi się wierzyć, że wszystkie wyzbierałem ja. Ale łażę tu już może z jakieś, no powiedzmy pół godziny i nic, ani jednego oprócz tej małej bryłeczki poprzedniej, co widzieliście, nie znalazłem. Chociaż na brak skałek i odbitek na nich, no nie mogę narzekać. Jest ich tu naprawdę mnóstwo.
Tylko że większość, tak jak tu, jest puściutka. Ale staram się sprawdzać takie skałki, które wpadają w oko i już na pierwszy rzut gdzieś przyciągają wzrok. No ale nic, może znajdę mój wymarzony złoty piryt. Zawsze na tych wszystkich moich wyprawach, przechadzkach po prostu razi mnie po oczach ten syf, który ludzie zostawiają. Butelki, koła, opony. To, co jestem w stanie zabrać, to zabieram, ale nie będę taszczył 40 butelek i kół gumowych. No ale nic, skupmy się tu na skałkach. Pusto. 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 Pirydu jak na razie dalej brak. Przede mną jeszcze kupy ton. Kupy ton urobiska. Tutaj takie dość fajne skałki. Jeden placek pusty, drugi pusty. Patrzcie, jak szwajcarski ser. Myk. Pusto. Całe puste. Pusto. Zobaczmy to. To mamy też. No, trawa. Odbita trawa. Jak 90% tych skałek tu. Ale te 10 z nich czeka gdzieś tam na odkrycie i w nich piękne, piękne paprocie. A tu nic, trawa. Trawa. Pusto. Dobra, idziemy dalej. No i nareszcie coś ciekawego wpada. O, tu jak pięknie, pięknie odbity pień drzewa. Ale jaki to mógł być gatunek drzewa, to już niestety wam nie powiem. To już zostawiam specjalistom. Ja jestem tylko amatorem, zbieraczem, poszukiwaczem. No ale ten kawałek zabieram, bo bardzo ładnie się prezentuje. Coś tu jeszcze jest. Jakieś kawałki listków. Aż się boję tu zaglądać.
Takie mikro roślinność w tej skalce. Zobaczcie, jakie tu ładne kryształki się wytworzyły na tej skałce. Świetnie to wygląda. Zobaczmy, czy coś tu jeszcze jest. No, skałka przepełniona różną roślinnością. Ale i tak mi się najbardziej podoba ten kawałek, ten zabieram. Piękny jest. Powiem wam, że coś tu się zaczyna z pogodą knocić. A ja zaczynam znajdować coraz to ładniejsze skałki. W sensie takim, że coraz więcej w nich skamieniałości i odbitek. Najbardziej mi się podobają właśnie ten rodzaj skałek. Nie wiem kompletnie, jaki to jest skład minerału i tak dalej, ale one mają idealne tło do tego, żeby na nich odbijały się właśnie takie nawet najmniejsze kawałki roślinek. Pięknie to wygląda. Zobaczcie. Każda warstwa skrywa w sobie takie pasy trawy, a nawet zobaczcie, takie malutkie roślinki, nawet nie wiem jakie to, ale genialne. W ogóle to jest przednia zabawa szukać rzeczy, które mają miliony lat. Polecam. Ekstra. Zobaczcie, ten kawałek pięknie wygląda. Ten kawałek też się świetnie zachował. Kora pnia, tak? Rododendrona, czy coś w tym stylu. Nie wiem jaki, ale bardzo ładny. I to wcale nie małe, zobaczcie na tle mojego harpuna. Zobaczcie tutaj, jedno trzaśnięcie młotkiem i taki obraz. Czekajcie, aż wyostrzy. To okrągłe mnie ciekawi bardzo na środku. Czy to jest pionowo, czy w sensie sztorcem postawiona gałązka w takim poprzecznym przecięciu.
Tu jest druga część. Widać takie naokoło tego koła takie pierścienie, takie rzęski. Słuchajcie, jak wiecie co to, to dajcie znać, bo bardzo mnie to zaciekawiło. Fajnie to wygląda. W ogóle cały ten kawałek jest taką skamieniałością pnia. Więc podejrzewam, że to jakiś kawałek drewna albo rośliny w to wtopione, albo owoca tego drzewa. Nie wiem, piszcie, bo ja nie wiem co to. Robimy małą przerwę techniczną na łyk wody i szukamy dalej. Tu jest dość takie fajny obszar. I tu się spróbuję rozejrzeć. Może tu coś ciekawego wpadnie. Kurczę, liczę na jakąś fajną paprotkę. Tak, tak, tak mega jej chcę, że jej chyba nie dostanę. Ale zobaczymy. Trzeba kończyć przerwę i kopać dalej. Z tej całej sterty to tak mi się rzuciło w oczy to. Popatrzcie. Jakie karbowane warstwy, które się kruszą pod łapą. Ale widzicie te warstwy tu? Same takie ząbki. Jak ciężko będzie to jedną ręką rozwarstwić. No właśnie. Zawsze mi się wydawało, że to zęby koparki, które przejeżdżają przez te skały, ale to odbity pień. Stawiamy tak, może kogoś zainteresuje, jakiegoś następnego zbieracza. Dla mnie za wielkie, żeby pakować do plecaka. Po dłuższym czasie w końcu coś zabłyszczało, ale to i tak nie to, czego szukam. Szukam takich pięknych bryłek pirytu, a tutaj mamy wkomponowane w całą skałkę. Szukam jakiejś kosteczki takiej pięknie uformowanej, złotej, ale nie ma, nie ma, po prostu nie ma ani jednej. Tu kolejna ładna warstwa, ale tak rozkruszona, że patrzcie, to tylko palcem delikatnie dotknąć i się to rozsypie, więc zostawiam tu bardzo ładnie odbite. Pięknie takie łuski wręcz. Pięknie to wygląda. Dzisiaj w ogóle jest taka fajna aura, pogoda jest cudowna. Zero wiatru praktycznie. No nie, no nie rozwalam tego, bo wątpię, że w środku będzie paproć, ale kusi, kusi cały czas. No nie ma.
Przed chwilą tu nagrywałem ten pień, a tu się błyszczy, zobaczcie. Jakaś mała bryłeczka. Mała bryłeczka pirydu. Ale naprawdę mała. Ale ładne kształty. Ją zabieram. Pięknie błyszczy. Tu kolejne ładne trawsko. Pięknie odbite. Czemu zawsze trawa się odbija? Ja wiem, że jej było najwięcej, ale tak po chamsku zawsze trawa z każdej strony. A paproci nie ma. Albo wyzbierane, albo co. Patrzcie, więcej znajduję butelek po piwie niż paprotek. To jest najlepsze. Patrzcie na to. 15 minut z tym walczę tu, żeby to rozdzielić. Ta jedna część waży jakieś 10 kilo. Nie no. Są tu jakieś rośliny, ale mega kiepsko widoczne na tej skale wielkiej bryle. Spróbuję to rozwalić jeszcze na pół. No i wiedziałem, że nie warto, ale spróbować musiałem. Tu znowu walczę z taką większą skałką. No ale jak zwykle trawsko. Trawsko, jakieś szczątki innych roślinek. O, popatrzcie na to. No, kamerko wyostrzy. Znowu chyba jakiś taki skrzyp polny. Już coś w końcu ciekawszego. O, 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 o. Czyżby paprotka? Nie. Niestety nie paprotka. Kolejny piękny pień. Bardzo ładnie to się zachowało. Słuchajcie, mnóstwo tych skał jest. Ja już dzisiaj chyba powoli będę zawijał.
Uciekam z moimi zdobyczami, ale niestety pirydu jak nie było, tak nie ma. Nie wiem, czy jacyś nowi poszukiwacze się pojawili i wszystko wyzbierali. A może złoto głupców ukryło się przede mną. No nic, w drodze powrotnej, o, nawet tutaj też pięknie zachowany kawałeczek. Jak w drodze powrotnej coś ciekawego się natrafi, to jeszcze kamerkę odpalę, ale ja Wam życzę już powoli miłej niedzieli, czy reszty niedzieli. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Słuchajcie, jeszcze odpaliłem kamerkę, bo zobaczcie, tak jakby cały pień się zachował z drzewa, no coś niesamowitego. Ten kawałek na pewno zabiorę, bo no pięknie to wygląda. Jest to możliwe, że on tak skrystalizował, że się zrobił tak skamieniały. Nawet w środku też widać jeszcze jakieś przebicie, ale naokoło widać ewidentnie korę. Świetny kawałek i duży. Zabiorę go sobie. Piękny jest. Jeszcze się odpalam, nie mogę się z wami pożegnać. To mnie zaciekawiło. Taki walec. Wydaje mi się, że to z odwiertów jakichś tam pomiarowych próbek podłoża. Może się mylę. Może to jakiś kawałek czegoś, ale wydaje mi się, że to z odwiertów. Tu jeszcze mamy kawalątek odbity. No ale to zostawiam. Ale tak na 80% jestem pewny, że to z odwiertu. Już jestem w drodze do samochodu, ale coś mi się tu zabłyszczało. W końcu malutki kawałek ładnego, błyszczącego pirytu. W końcu. Cel <laughs> prawie zrealizowany. Słuchajcie, teraz jak chcę kończyć, to się pojawiają małe skarbiki. Nawet nie takie małe. No nareszcie. Piękny złoty piryt. No i taką bryłkę to ja liczyłem, że znajdę na samym początku, a nie na końcu wyprawy. I teraz można powiedzieć, że jestem zadowolony z tego wyjścia. Po oczyszczeniu będzie pięknie błyszczał. I ma fajną strukturę. Ekstra, jestem mega zadowolony. Idziesz ze mną, złotko. Tu mam takie kombo znajdkowe.
Jeden taki pirycik mały. I tu jeszcze jest jakieś coś. O, zobaczcie to. I tutaj tak pięknie biegnie. Też jakaś roślina, jakieś drewno. Widać, że jest to całe usiane czymś w środku. Nie będę tego rozwalał, bo szkoda. A wziąć tego też nie dam rady. Tu kolejny gigalaps. Dwa razy większy od mojej ręki. Tak jakby paprotka się przebijała. Tu jakieś skrzypiki. Drewno czy trawa. Ale jest to turbo wielka skała. Nie do wzięcia. Zostawiamy dla poszukiwaczy. Tu piękny widok. Piękna zieleń wiosenna. W sumie dzisiaj była fatalna pogoda w ciągu poranka. Teraz się zrobiło przepięknie. Taka paprotka czy coś w rozsypce. Cała skruszona zresztą ta skałka. Jeszcze na sam koniec w drodze do samochodu wpadła jeszcze jedna bryłka pirytu. Już widać, że <clears throat> się zaczyna utleniać. Już stracił swój blask. Ale i tak dalej. Przyjemnie coś takiego znaleźć. Fajny taki ciężki kawałek. Zmykam do samochodu. Cześć Wam, dzięki Wam bardzo za obecność na moim kanale. Zachęcam Was do subskrypcji, polubienia i komentarza. Trzymajcie się, hejka.